Cześć. Wpadł mi w ręce taki odkurzacz Black plus Decker. To jest taki kominkowy. Do grilli, kominków, do popiołu. Wygląda na to, że ktoś go użył przy remoncie i oczywiście nie dał rady. Na pewno z tego będzie kabelek, trochę blachy i mnóstwo kurzu. Ciekaw jestem, czy będzie tutaj miedziucha. Biorę się za rozkręcanie, a Was zapraszam na film. Troszkę się sprzęcik przypalił. Ciekawe, czy będę mógł wyjąć silnik bez młotka.
No i niestety tym razem aluminium. No ale nie spodziewałem się niczego lepszego. Szału oczywiście nie było. I zobacz, blacha razem z wirnikiem, którego oczywiście sobie odłożę. Kilogram pięćset sześćdziesiąt gramów po sześćdziesiąt groszy, dziewięćdziesiąt cztery grosze. Jest odrobina miedzi ze szczotek. Przewód, gdybym chciał go sprzedać lokal, na lokalnym skupie, dostałbym po pięć złotych, czyli dziewięćdziesiąt osiem groszy. No i aluminium ze stojana, dwadzieścia osiem gramów po pięć dwadzieścia, piętnaście groszy, razem dwa złote i siedem groszy. A kubełek mi się przyda na złom. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Dzięki, trzymajcie się, cześć.